Jaka jest różnica między datą najlepiej spożyć przed od należy spożyć przed? Data najlepiej spożyć przed i data należy spożyć przed to dwa różne oznaczenia dotyczące terminu przydatności do spożycia żywności i suplementów. Oto podstawowe różnice. Data najlepiej spożyć przed, najlepiej przed terminem przydatności, to data, która wskazuje, że żywność powinna być spożyta przed określonym terminem, aby zachować najlepszą jakość smakową, teksturę i wartość odżywczą. Po tej dacie żywność może nadal być bezpieczna do spożycia, ale jej jakość może ulec pogorszeniu. Zaleca się spożycie żywności przed tą datą, aby cieszyć się jej optymalnym smakiem i jakością. Natomiast data należy spożyć przed, termin przydatności do spożycia, to data oznacza, że żywność powinna być spożyta przed określonym terminem, aby zapewnić bezpieczeństwo dla konsumenta. Po tej dacie żywność może stracić swoje właściwości bezpieczeństwa i mogą się rozwijać szkodliwe mikroorganizmy, co zwiększa ryzyko zatrucia pokarmowego. Należy przestrzegać tej daty i nie spożywać żywności po jej upływie, nawet jeśli ona wygląda zewnętrznie na bezpieczną. Ważne jest, aby przestrzegać obu tych dat i najlepiej spożywać żywność przed ich upływem. Jednak data najlepiej spożyć przed skupia się głównie na jakości produktu, podczas gdy data należy spożyć przed koncentruje się na bezpieczeństwie spożywania.